Wyobraź sobie, że nagle, gdy chcesz sobie po prostu pograć, przychodzi łowca, który chce, żebyś po prostu zginął. Jedyna opcja to jest ucieczka lub zawalczenie z nim. I to wszystko wydarzy się w tej pierwszej części łowców.
Te.
Trzy, cztery, dobra, zaczynamy.
Dobrze, zaczynamy.
Let's go!
Gonimy Kamila.
O kurde. Jest przypał, już tutaj dostaliśmy takie od serwera itemy. No i się zaczyna. Wygrywa ten, kto najwięcej razy zginie chyba, tak? U nas są takie inne zasady.
No tak.
Pierw, ucie- pierw ucieczka. Zaraz trzeba będzie go tu jakoś zmylić, dobra. Okej.
Dobra, zjemy sobie.
O kurde. Cholera.
O.
Nie! Dobra. Kurna, nie da się tego podnieść! Nie dało się! Cholera.
Nie dało się, też testowałam.
Nie dało się, nie dało się tego podnieść. Nie, no zmarnowałem jedzenie, cholera. A, dobra. Kurde. Zostaw mnie, tu jest też bariera, gramy na barierze, więc obszar też jest bardzo moim zdaniem zmniejszony. Ja pierdzielę. Dobra, lecimy. O kurde, ja pierdzielę. Nie no, jest tragedia. Z- ma- z- dogadamy się jakoś?
No tak, tak, tak.
Chodź, dogadajmy się, dogadajmy się.
Milion złotych przelew i, i jest ten.
Dogadajmy się jakoś.
Yy, jest kwita.
Dogadajmy się, dogadajmy się.
A jak ty chcesz się dogadać? Co możesz zaoferować mi?
Eee, nie, nic tam, na nic nie wpadłem. Chyba że ty coś możesz zaproponować, ale jak chcesz.
Milion złotych przelew. Jesteśmy kwita.
Nie. Lecimy, lecimy na grubo. O, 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 zgubiłem.
Lubiłem cię.
Tak jest, tak jest, tak jest. Chwila czasu, chwila czasu.
Gdzie ty jesteś?
Nie, nie, nie widać go, nie widać go, nie widać go, jest dobrze. Nie widać go.
O, gdzieś tutaj jest.
Nie widać go. O kurde. Nie mogę marnować jedzenia, nie mogę marnować jedzenia, jakieś drewno czy coś. Zaraz będzie trzeba się bić, kurde. To jest walka o przetrwanie.
Ja się przyszykuję.
Nie ma go. Chwilę czasu, tam jest jakieś... Tam jest jakieś ten, drewno czy coś. O nie, ono jest ścięte. Nie, nie jest ścięte. Go tu na razie nie ma, więc myślę, że chwilę czasu kupiłem, ale jest dobrze, jest dobrze. Max, jak tam u ciebie? Gdzie ty jesteś?
Dobrze, dobrze. Ja tu buduję, ja na ciebie buduję tutaj ten.
Dzięki, że mi dałeś, dał mi w ogóle crafting. Dziękuję ci, teraz on mi się przyda.
No. Proszę.
Oj, ciebie nie ma, ja się chyba zaraz będę udawał w kierunku tam, gdzie ty byłeś. Albo gdzieś ostatnio widzieliśmy. Dobra, jest dobrze. Gdzie ty jesteś?
Nie, nie ma.
Dobra. Lecimy.
Albo się ty, albo się tu gdzieś na mnie czaisz. Ej, dobra, jest mega problem z jedzeniem, nie? Jest mega tragedia, jeśli chodzi o jedzenie. Słyszę gdzieś pioruny, chyba to nie ty, nie? To nie twoja budowla. Chyba. Gdzie ty jesteś? Dobra, kupiłem sobie czas z tym, let's go. No ale przecież nie można się też tak długo chować, no bo to nie hide and seek, więc stwierdziliśmy, że się po prostu spotkamy. O kurde, dobra.
Tajga.
Ale byłem... No, no jak nie, biom tajga, dobra. Lecimy. Dobra, dobra, mięsko. Mięsko.
Następna runda.
Mięsko, mięsko.
Jak?
Dobra. Dostał. Dobra, dobra, dostał. Kurde, nie, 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 nie.
Dowiemy, to mamy plan, jak go zniszczyć.
Odszedł? Odszedł, odszedł, nie. Jest tam, jest tam ten jego nick. Dobra, uciekamy. Najgorszy problem, że dałem ci jedzenie przez przypadek i wykorzystujesz je pewnie, a ja to mam.
Nie, ja go nie mam.
Aha. Okej, dobra.
Tak będziemy się bawić w kotka i myszkę.
Już, dobra, już. No chodź, chodź.
No chodź, chodź, chodź.
Dobra. Spokojnie. Jednym strzałem, pyk, pyk. Cholera. Cholera. No, Max to jest dobrym łowcą. Trudno będzie tu wygrać, ale poczekaj.
No.
Jeśli to się... Nie! Nie, zostaw! Proszę! Nie! Dobra, ginę.
No i wygrano.
Na ciemną stronę mocy przychodzę teraz ja. I ja będę próbował go zabić na śmierć.
Masz tu swoją głowę.
Trzy, cztery, dawaj.
No teraz mam.
No to dawaj. Teraz ja przyszedłem na ciemną stronę mocy i będę próbował go zabić.
Dobra.
Dobra.
O nie.
Dobra, jest. Dwa hity. Dobrze, co? Będziemy się trochę zamieniać.
No serduszko.
Ile? <laughs> Dobra, no to to będzie szybkie, myślę.
No właśnie.
Jak nie miałeś mieć? Dobra.
Ja nie miałem miecza.
To jest głowa, nie? Nie, no dobra. Zamiana, zamiana. Let's go. Trzy, cztery, lecimy. Dobra. Teraz jest bardzo ważne. Oho, co my tu mamy? Jakieś budowle, co?
To nie moje.
Dobra. O, pięknie, pięknie. Troszeczkę czasu kupione. Pyk, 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 pyk. Dobra, no walczmy, walczmy. Nie, no co to jest? No łowcy to mają łatwiej tu, nie?
No ewidentnie.
Mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Tylko muszę kupić trochę czasu.
Nie masz pomysłu.
Dobra, to jest mój pomysł. Nie.
Kurna! No jak? No nie. To jest niemożliwe, no autentycznie.
No widzisz.
Gdzie ty?
Za tobą.
Uff. Uff. Ja pierdzielę, nie. Na bagnach? Let's go.
No nie.
Nie. Yy, poczekaj, gu. Dobra, nie poczekaj, tylko lecimy. Dobra, dobra, troszeczkę czas kupiony. Jest, jest, jest.
No, a bloków nie mam.
Trosz... Troszeczkę czasu kupionego, nie?
No.
Co ty tam robisz? Co tam próbujesz zrobić? Dobra. Tak jest. No co tam, Max, u ciebie? Jak tam ci dzień mija?
Dobrze, gonię cię. <chuckles> Co zauważyłem.
Ej, ale coś tu, coś tu ten... Dobra, troszeczkę czas kupiony. Oj, woda. Woda, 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 lecimy. No, pływaj. Przykro mi, tam nie wyjdę. Cholera. Co jest? Tam.
Nic.
Tamty, dobra. O, kurde. Dużo mięska mam, dużo jedzenia, więc o jedzenie się nie muszę martwić. No.
No.
Let's go. Nie! Zostaw. Kurna, no łowcy coś tu mają łatwiej, nie? Uciekanie to... Tu jest tragedia. O, drewno.
No i zgubiłem go. Nie, no ten coś znalazł.
Tak, tak. O, o. Jest. Udało się. No i Max, no, długo nie mógł mnie znaleźć lub wypatrzeć, więc stwierdziłem, że podam mu moje kordy. Moje koordynaty to x minus sześć, y sześćdziesiąt dziewięć i z sześćset sześćdziesiąt dziewięć.
No jakie masz koordynaty? X minus sześć.
No, tak, x minus, tak, x, y siedemdziesiąt, z sześćset siedemdziesiąt jeden.
Tak? A Y? To jestem blisko. Dobra. To musimy sobie...
Jestem ciekaw twojego powa, wy widzowie już wiecie, co tam u Maxa ten i na, na jego powie.
Dobra, to a i Z to ile jest?
No, sześćset siedemdziesiąt.
Dobra, czyli ty tam aż uciekłeś.
Mhm. Jestem ciekaw, jak ta sytuacja się teraz dalej potoczy, nie?
Dobra, a Z to jest siedemset.
sześćset siedemdziesiąt.
Gdzie ja poszedłem?
Cholera, z której strony teraz będziesz? Muszę, się, muszę mieć oczy dookoła głowy.
Co ja mam siedemset?
Na czysty chłopski rozum, tam gdzie mnie zgubiłeś, już ten, to poszedłem totalnie w prawą stronę.
A Y to jest siedemdziesiąt. I minus sześć. Jezus, to nie tak daleko. Ja, dobra, ja zepsułem.
O kurno!
Co?
Nic.
Coś widziałeś mnie.
Nie.
Tak.
Nie.
Minus sześć. siedemdziesiąt. Ty jesteś na tym drzewie. To jest najbardziej... O, drzewie jest trzy. No i to jest siedemdziesiąt, jesteś tam, widziałem.
Dobra, uciekamy, uciekamy. Ja pierdzielę. Jest go!
Tak.
Ja pierdzielę, nie. Oj, burze w tle.
Sobie ucieka. Ja się przygotuję.
Nie, nie gonisz mnie? Nie goni mnie. Od, odpuścił.
Na razie nie.
Odpuścił. O kurde. O, co ja znalazłem? Ja pierdzielę. A ja zmieniłem biom.
A co znalazłeś? No wiem, bo już widzę, że to jest inne.
A jaki?
Znaczy jeszcze mnie tam nie ma, ale widzę.
Jakbym zdążył coś zrobić.
To, to zobaczyłeś. To zobaczyłeś, bo to jest jakiś gigantyczny coś z obsydianu. Jesteś na tym safari jakimś. Sawanna, o. Tu rzeczy nie można niszczyć. Albo to jest kogoś.
O, jesteś tam, dobra, kupiłeś mi trochę czasu, let's go. Dzięki za kupiony czas. Trzeba się jakoś przygotować. Ja mam taki plan, tylko że ty mnie... Boję się, że ty mnie po prostu znienacka, nie? Zaraz...
Jakie masz koordynaty?
Zaraz ci powiem.
No nie.
Zaraz, Max, możemy rozmawiać.
Bo ja jestem już na kolejnym. A jaki masz biom przynajmniej?
Tylko poczekaj. O kur... O kur... Gdzie ja trafiam?
No powiedz, jaki masz.
Gdzie ja trafiam?
Jaki masz biom?
Plains?
No, ja też. No.
Co?
No.
Kurna, to niemożliwe.